Teraz przejdziemy sobie do naszego formatu, mianowicie telefonów, więc możecie być gotowe na to, że <laughs> może być śmiesznie, może być mocno, kontrowersyjnie, może być po prostu lajtowe pytanie, tak więc halo, słucham.
Może być śmiesznie? <laughs>
Co to za babsztyle? Oto ta baba durna!
<laughs> Okej, to był Klocuch, to taki youtuber, który dokładnie on naśladuje, ale to też na pewno nie był Klocuch, tylko jakiś gość, który sobie odpalił po prostu jakiś tam
Tak, on tak naśladuje tam jakiś głos.
A.
fragment. Fazy, no to odebierzmy jeszcze telefon od widza. Halo, halo.
Halo, halo, słychać mnie?
Ta.
Witam, witam. Mam pytanie do Marty Linkiewicz.
Mhm.
Marta, co sądzisz o filmikach pornograficznych z twoim udziałem latające po internecie?
Wiesz co, tych filmików jest bardzo dużo. I zależy, o który filmik ci chodzi. Może powiesz jaśniej.
A na przykład Marta Linkiewicz, Głębokie gardło.
To nie jestem ja.
A.
Jakby dziewczyna na tym filmie ma zupełnie inny nos, więc może obejrzyj sobie teraz ten filmik, przyjrzyj się, specjalnie siądę profilem i ocenisz, czy jestem to ja, czy nie.
Tak. Oglądałem na przykład, nawet się bawiłem.
Oglądałeś pewnie i to nie raz, co?
Tak, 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 jasne.
Na.
I następne mam pytanie teraz do Kamiszki.
No, słucham.
Kamiszka, nie uważasz, żebyś mogła oddać te implanty dla twojej przeciwniczki?
Wiesz co, na tę chwilę to mamy chyba taki sam biust, więc <laughs> nie wiem, czy Marta potrzebuje jakichkolwiek implantów. Marta, chcesz implanty?
Nie.
Nie, nie, nie chcemy, dzięki.
Okej, dobra, to na tyle.
Jak coś, to się podzielimy.
To dziękuję, Team Brańczyk, dzięki bardzo, powodzenia.
Dziękujemy za telefon. Mamy kolejnego widza na antenie. Halo, halo.
Siemka, z tej strony Jacek z Piotrowic. Mam pytanie do Marty.
Siema, siema.
Jak się czujesz z faktem, że jeszcze kilka lat temu byłaś wyśmiewana praktycznie przez wszystkich, między innymi też przez Boxdela, a teraz jesteś idolką dla wielu osób?
Jak się z tym czuję, że pan prowadzący się kiedyś ze mnie brechtał?
No, miałem na streamie taki moment.
Wiesz co, wydaje mi się, że
Było coś takiego rzeczywiście.
jak się z tym czuję? Kurwa, nie wiem, no już. Ciężki temat, bo od czego zacząć? Nie mam pojęcia w sumie, jakby.
Kurwa. Po kolei.
Myśl.
Miałaś...
<laughs> Skup się.
Czekaj, skup się właśnie.
Jest widoczny progres, który ma wpływ gdzieś tam na to, że ten...
Jezu, wiesz co, wydaje mi się, że po prostu kiedyś dawałam ludziom powody do tego, żeby jakby myśleć sobie, co tam myśleli na mój temat, jakby ja wiem, jaki prowadziłam tryb życia i styl życia i wiem, że może nie do końca każdemu to pasowało. No i co, no czasy się zmieniają, ja się zmieniłam i nie wiem, czy jestem idolką. Jeśli uważasz, że jestem czyjąś idolką, to spoko. Miło słyszeć, ale nie wiem, jakby nie wiem, czy mogę coś powiedzieć więcej na ten temat, jakby. Nie za bardzo się nad tym rozprawiam, nie za bardzo o tym myślę. No i co?
Jasne, dzięki. To jeszcze miałbym jeszcze jedno pytanie do Boxdela.
Mhm.
Na początku face to face właśnie powiedziałeś, że nigdy nie porysowałeś żadnego auta.
Ta Tesla Felga, teraz mi się przypomniało, jak też patrzyłem na komentarze, rzeczywiście był taki moment, że uderzyłem w krawężnik Teslą.
Czy jednak
I leciutko przerysowałem Felga, no.
jesteś dobrym kierowcą? Każdy kierowca musi mieć
Czyli jednak każdy musi mieć.
Czyli jednak właśnie.
<laughs> jakąś stłuczkę.
Było, było. No masz rację, wiem, jesteś dobrym detektywem, stary. <laughs>
To dobra, to już by było na tyle, to mógłbym jeszcze kogoś pozdrowić?
No możesz.
Tak, to pozdrowienia dla Chucka Norrisa i Wielkiego Adama. Dziękuję bardzo.
Pozdro.
I pozdrawiam Matę, jeśli ktoś to ogląda. No, ktoś mu to przyśle.
Teraz mamy kolejnego telewidza. Halo, halo.
Dobra.
Siemanko. Jakie masz pytanie?
A, już jestem?
Tak, tak.
To ja mam takie pytanie. Wyobraźmy sobie, że jest koniec świata i że trzeba przedłużyć gatunek ludzki. A jedynymi mężczyznami, którzy są na świecie, są mężczyźni, którzy walczą w Fame MMA. I jeżeli trzeba było przedłużyć ten gatunek, to kogo byście wybrały?
Kurwa. <laughs> A kogo mamy do wyboru?
No wszyscy, wszystkich edycji zawodników.
Zawodników.
To ja bym wybrała, chciałabym się rozmnożyć z Kasjuszem. <laughs>
<laughs>
<laughs> Okej.
Nie, nie.
O Boże.
W ogóle zajebiste pytanie, mega kreatywne.
No to prawda.
Propsuję pytanie, nie? No i Kamiszka, no i jakby
Ja bym nie przedłużyła, przepraszam, gatunku ludzkiego w takim razie. Niestety.
nie ma takiej osoby zbliżonej do twojego gustu już. No wiadomo, że ciężko jest będzie odpowiedzieć na to pytanie, biorąc pod uwagę, że ten.
Nie. Nie. Nie, nie.
Okej.
Ciężko by było. No ale tak jakby jakiś mózg by był, to coś tam z braku laku coś tam by się wybrało, no.
Czyli zabiłabyś nasz gatunek. Czyli kogo?
No nie wiem, no tak w ogóle mówię, z braku laku, no. Wtedy bym zaczęła myśleć może.
Okej. To może, bo ja bym chciał pomęczyć ten temat.
Nie!
<laughs> Jeszcze po prostu polecię jeszcze trzecia prośba z mojej strony.
<laughs> Nie.
Czy byłabyś w stanie wybrać kogoś mimo wszystko teraz?
Jakiegoś zawodnika z Fejmu? Na przykład z tej edycji załóżmy.
Z tej edycji?
Kto jest najbardziej zbliżony do twoich gustów, jeżeli chodzi o faceta? No tak, Artur się nie obrazi, na bank się nie obrazi.
Kurde, ale to tak bez sensu. Nie, no ale to tak bez sensu wybierać, bo każdy z nich ma baby, wiesz, o co chodzi. I ja teraz musiałam powiedzieć, a no w sumie to nie jest fajne. Nie, no bez sensu. Nie, nie.
Czyli dobrze.
Ja zachowam to dla siebie.
To dziękujemy za pytanie. Masz jeszcze jakieś?
Dziękuję. Nie, mogłabym mieć prośbę o pozdrowienia od Marty dla Kamila i Jacka z Warszawy.
Mhm.
Pozdrawiam Kamila i Jacka z Warszawy.
Dziękuję. Na razie, hej.
Luz. Luz.
Okej.
Okej. Kolejny telewidz. Halo, halo.
Nie mam wody.
No halo, halo.
Słucham.
Witam serdecznie. Pozdrawiam wszystkich tutaj. Ja mam pytanie do pani Marty Linkiewicz. Co spowodowało, że tą zmianę taką, która pani zaszła, czyli tej złej, takiej buntowniczej do w sumie normalnej, fajnej dziewczyny, no. Takiej dobrej, no.
O Jezu. Co się stało? Nie wiem, może dyscyplina mnie po prostu sprowadziła na ziemię, wiesz?
Mhm.
Jakoś tak nie miałam czasu na imprezy, trochę w głowie mi się poukładało, stwierdziłam, jakby zauważyłam, co jest dobre, a co jest złe. Wkręciłam się w treningi, bo jestem kobietą i lubię dobrze wyglądać, a z takiego picia browarów i wpierdalania pizzy to nic nie ma. I tak już zostało, wiesz? No.
No dokładnie, dziękuję bardzo. Czy ja mogę prosić o to, żebyś pozdrowiła moją żonę Kasię i mojego syna Tomka Recława?
Tak, pozdrawiam całą rodzinę i żonę, i synka, i tam wszystkich.
Dzięki bardzo, naprawdę, trzymajcie się, fajnie.
Dzięki, dzięki, też się trzymaj.
Mamy kolejnego telewidza. Halo, halo.
Cześć, siemano, z tej strony Śpiący. Ja mam dwa pytania w sumie do Marty. Ale tam przegłos jest.
No.
Pierwsze pytanko to, czy Marta ma jakieś tatuaże, których żałuje?
Możesz zapodać.
No, mam jeden tatuaż, który mi się nie podobał i chętnie bym go usunęła, ale nie chcę mówić, który to tatuaż, bo nie chcę, żeby autorowi było przykro. Ale tak, jest jeden taki tatuaż i wcale nie chodzi o jeden z tych mocniejszych tatuaży, tylko taki bardziej, nie to, że delikatny, ale taki nijaki. I nie, no.
Dobra, a drugie pytanie moje, bo tutaj Boxdel powiedział, że czoli nie ma. <laughs> To moje drugie pytanie brzmi, jaki był największy rozmiar penisa, z którego wciągałaś?
Co? Jeszcze raz?
Jeszcze raz.
Jaki był największy rozmiar penisa, z którego wciągałaś?
Największy rozmiar penisa, z którego waliłam kreski. O to chcesz zapytać.
Tak, dokładnie.
Wiesz co, wydaje mi się, że był to tylko taki jeden penis. Niestety, ale może zaszaleję sobie po walce i kto wie.
A pamiętasz może?
<laughs>
No dobra, no to ja w sumie tyle chciałem.
Okej.
Okej, to dziękujemy. Mamy telefon od widza do Kamiszki teraz. Halo, halo.
Siemano, ja mam pytanie do Kamiszki i zarówno do Boxdela.
Wal.
Czy Artur Szpilka ma w planach zobaczyć na fejmie i jak wyglądają jego przygotowania do najbliższej walki?
Wiesz co, no na razie to ma troszkę inne priorytety. Boks i federacja WBC. Jedna z większych na świecie, jak się orientujesz, więc myślę, że nie. Może na starość, na emeryturę. Czemu nie? Coś jeszcze?
Wymagasz ode mnie jakiegoś komentarza też?
No, czy z kim byś go mógł połączyć do walki na przykład?
Artura Szpilkę?
Tak jest.
Wiesz co, no z tego co ostatnio rozmawiałem na Cage'u z Kasjo, no to Kasjusz jest na przykład chętny na walkę ze Szpilką.
O Jezu, to była egzekucja strasznie.
W sensie uważasz, że Artur pokonałby Kasjusza.
No ale w ogóle to nie ma o czym mówić, proszę cię, to jest...
Czy jest ktoś, to w ogóle też będzie fajny temat, który zaraz będziemy rozszerzać.
O Jezu. O Jezu, nie. Proszę cię. Jakie porównanie w ogóle.
No,
Nie, to oczywiście nie ujmując nic Kasjuszowi, tak? No ale...
Marta chciałaby się rozmnażać z Kasjuszem, uderzasz gdzieś tam <laughs> w mężczyznę, którego...
Uważam, że jeśli jak lecieć, to na grubo. Jeśli miałabym z kimś spłodzić dzieci, to z Kasjuszem. I że...
Okej.
Kurwa, czemu nie?
<laughs> Mamy śmieszny face to face dzisiaj, mocny.
<laughs>
Dziękujemy za telefon. Ja sobie rozszerzę już bez telefonu ten temat.
Ja już miałam w głowie takie połączenia, takie malutkie, wiesz, dzieciaczki chodzą z twarzą
A mógłbym jeszcze pozdrowić tutaj kogoś?
Może pozdrowić.
Linki Kasjusza.
Ja pozdrawiam Kamila, Igora i całą Wiktorię Szczeszów.
Pozdrawiamy Ostrzeszów.
Dzięki, pozdro.
Trzymaj się, pozdro.
Kasjusz ma naprawdę bardzo dużo szans.
Mamy telefon od widza.
Siemano.
Siemanko.
Ja mam takie pytanie do Kamiszki. Jak wiadomo, teraz Szpila musi być na bombie testosteronowej, bo kurwa nie może się bzykać. A powiedz mi, czy ty jesteś wypuszczona?
Nie, to dopiero 2 tygodnie przed walką nie mogą się bzykać, wiesz?
Aha, dopiero 2 tygodnie przed walką.
No.
A ty możesz czy nie możesz?
Ja nie muszę trzymać testosteronu. <laughs>
<laughs> Ała.
Jak najbardziej mogę, ale wrzucę jakaś, przepraszam, propozycja tutaj <laughs> leci.
No, można pomyśleć.
Nie, ja podziękuję. <laughs> Ale może Marta jest chętna.
Nie.
Nie, Marta też nie chce. No nie, to podziękujemy obie.
Nie, nie.
Masz jeszcze jakieś pytanie, bo to było... No,
Zabawne.
Tak, w sumie czy siostra Izu Gonoha Ozis by była jakąś przeciwniczką dla dziewczyn?
A to kogo to pytanie?
może być do was. Do was. Kamila może odpowiedzieć jako pierwsza.
Do obu dziewczyn, do obu.
Czemu nie? Jasne. No ja bez problemu.
Easy money.
Marta? Marta ciągle pije.
Wiesz co, no ja mam trochę tych walk zakontraktowanych, więc czemu nie no?
No na bez ciężko.
Dobrze, to dziękuję w takim razie za pytanie. Nie ukrywam, że bardzo bym prosił, żeby jednak nie zadawać takich pytań, bo to jest trochę też żenujące. Bo to jakieś testosteronowe bomby o seks i tak dalej. Wydaje mi się, że to jest na tyle osobiste i na tyle nic nie wnoszące do naszej dyskusji, że ograniczylibyśmy się akurat tutaj do czegoś takiego, bo wodziana. Mamy telefon na linii. Halo, halo.
Cześć, siemka.
Siemanko. Jakie masz pytanie?
Więc tak, ja mam pytanie do Kamiszki, tak właściwie kilka pytanek.
Tak?
Pierwsze pytanie to dlaczego nie używasz nazwiska Pasiut? Bo z tego, co słyszałem, to chyba jeszcze rozwodu nie masz.
<laughs> To źle słyszałeś, jestem rozwódką od 14 lat. 14 lat. Używam nazwiska Pasiut. Moja firma nazywa się Kamila Pasiut Wybrańczyk. Więc masz słabe informacje.
No, rozumiem, to <laughs> też niedoinformowany.
I to nie jest tajemnicą, że jestem rozwódką, więc spoko.
Mhm, dobrze. Drugie pytanie też również do Kamiszki. To dosyć kontrowersyjne, bo podobno przed związkiem z Arturem Szpilką miałaś ksywkę Stokrotka i jakby to grzecznie ująć, często spotykałaś się z różnymi paniami. I mam pytanie, czy to prawda, czy tylko plotka i jak się odniesz?
Paniami?
Panami, panami.
Aha, no nie, wiesz co, nie musiałam tak zarabiać na życie. <laughs> Mam dosyć zamożnych rodziców, prowadzę swoje firmy, teraz otwieram trzecią. Zdarzało mi się pracować nawet w kebabie, no, bo od tego zaczynałam i zarabiałam 1800 zł na rękę, ale do takich rzeczy nie musiałam takich rzeczy robić, a stokrotka, a dokładnie stokrota, to jest mój adres mailowy, mój drogi.
A, no dobrze.
No proszę.
Ale tylko się chcę dopytać o plotki, które słyszałem w internecie. I mam ostatnie pytanie.
No jest ich sporo, ciekawe są, ciekawe.
No, jest ich trochę. No i tu też trzecia plotka, bo ludzie oskarżają cię o sprzedawanie podróbek marki Moncler.
No. A gdzie, przepraszam, ja to sprzedaję?
Czy nie wiem, no słyszałem taką plotkę, nie jestem też do końca informowany, dlatego też pytam.
No ale gdzie ja to sprzedaję, powiedz mi, bo <laughs> z ciuchami raczej nie handluję, tylko swoimi kosmetykami. Tam nie ma ciuchów, ani podróbek.
No dobrze.
A pewnie ci chodzi o artykuł pudla, tak?
No to
Który gdzieś tam kiedyś był.
Chyba chodzi mu właśnie o...
Możliwe.
Pudelkowi się nie wierzy. Pudelek ostatnio, jak byłam w Stanach, wrzucił zdjęcie mojej koleżanki, filmik, która wskacze do basenu i ściąga stanik i też napisali, że to jestem ja, a to nie byłam ja. Więc pozdrawiam Pudelka przy okazji.
No, czyli tak jak tutaj było z Martą Linkiewicz, że filmik podpisany jej imieniem.
Za dużo, za dużo w internecie siedzisz, wiesz?
Co?
Chyba.
To było do mnie pytanie?
Nie, ja wspominam to, co było wcześniej na face to face mówione. To Marta się broniła, że to nie ona była na filmiku.
A ty widziałeś ten filmik?
Nie, nie widziałem.
To obejrzyj.
<laughs> Haha, dobrze.
Jak chcesz, ale nie musisz, bo to porno.
<laughs> Także nie wierz we wszystko, co widzisz w internecie.
No to dlatego pytam, dlatego dzwonię i pytam, żeby się dopytać i osobiście zapytać o
Kto pyta, nie błądzi, kolego.
Ale
Pytaj,
te wszystkie rzeczy.
mamy tutaj detektywa chyba.
pytaj, pytaj, pytaj. Dawaj.
Teraz
Detektyw Rutkowski.
A,
tego typu widzów kategoryzuję gdzieś tam w zbiorniku detektywów.
dokładnie.
Nie, to jest, wiesz, to jest siedzenie na pudelkach i innych pismaczkach, które zawsze sobie gdzieś coś wynajdą.
Znaczy, bo wiesz co, tam gdzieś tam
Albo anonimowe komentarze.
supportuję jedno pytanie odnośnie tego Monclera, bo gdzieś tam widziałem ten artykuł, przygotowując się do Face to Face'a.
Mhm.
Uznałem, że gdzieś tam jest tam zdjęcie z Instastory twojego, jak sprzedajesz kurtkę Moncler za 599 zł.
Nie, to była kurtka. To nie była kurtka Monclera. Pudelek sobie stwierdził, że to jest kurtka Monclera.
Okej. Okej, okej.
I jest wpisane kurtka 599 zł, ale to nie była kurtka Monclera.
Okej.
Po drugie, ja bardzo dużo rzeczy swoich też wyprzedaję, w których chodzę i sprzedaję je za grosze, ale to są moje rzeczy, gdzieś tam jak robię jakieś wyprzedaż swojej szafy.
Okej.
Więc to, czy ja coś sprzedam, co jest warte za 2000 czy 5000 zł, za 300 zł, to jest tylko i wyłącznie moja sprawa. Ja mam tak ogromną garderobę w domu, jak nie jedno mieszkanie, więc wiesz, to co mam ochotę sobie sprzedawać, to sprzedaję.
Twoja decyzja, nie? Rozumiem.
Chociaż dawno nie robiłam takich wyprzedaży, gdzieś tam pojedyncze rzeczy zawsze wrzucam. Ale luzik.
Czy detektywie masz jeszcze jakieś pytanie?
To moje wszystkie pytania, więc chciałbym wszystkich pozdrowić.
Łe.
No i cóż, pozdro Marta Linkiewicz, ty głupia cipo. Naura!
Okej, pozdro.
Słabe to było.
No hej.
No to
Dobrze. Może jakiś sierp do tego? Potem jakieś duszenie?
mamy telewidza. Halo, halo.
Halo, witam.
Słucham cię.
Witam. Mam pytanie dla Kamiszki. Dlaczego, Kamiszko, walczysz w federacji, w której kiedyś Szpilka twierdził i śmiał się, kurwa, z tej federacji, a ty dla niej walczysz?
O, coś dziabnąłeś chyba, co? <laughs>
No nie, ja nie.
Walczę i też się śmiałam i nie ukrywam tego, że się nie śmiałam i już się do tego odnosiłam nawet w jakimś wywiadzie, bo uważam, że
No, no, no.
Ta federacja idzie ku dobremu teraz. Troszkę lepiej te wszystkie gale wyglądają niż na początku. Wybili się przez takich właśnie patoinfluencerów i przez totalne patologiczne zachowania, a teraz zupełnie inaczej to wygląda. Są jeszcze te freak fighty, jakieś tam bujeczki, wyzwiska, ale dzięki Marta, ale zupełnie, zupełnie inaczej to wygląda fajniej. I idzie ku dobremu to wszystko, więc stąd się też zdecydowałam.
A, okej, spoko, spoko.
No.
Masz jeszcze jakieś pytanie?
No, mam pytanie, czy Linki Master ją rozjebie, nie?
To jest pytanie do mnie?
No.
No tak. Chyba tak.
<laughs> No, <laughs> to, że mnie rozjebiesz.
Na co się tak bawi?
<laughs>
Słuchaj, Kamila.
No Marta, no odpowiedz na pytanie.
Uważam, że mam ku temu naprawdę duże szanse. Ja bym na twoim miejscu się nie śmiała.
Ale ja się boję, że nie śmieję.
Zobaczymy, komu będzie do śmiechu.
Dobra, dobra.
Fajnie.
Rozwiń, dlaczego według ciebie masz potencjał do rozjebania Kamili.
Słuchaj, kurczę. Czemu mam potencjał? No bo wiem po prostu, co robię na treningach, na co mnie stać. Wiem, z jakimi dziewczynami sobie radzę. I jeśli wszystko pójdzie jak należy, jeśli się skupię.
Widziałam twoje sparring partnerki.
Tak? Widziałaś moje sparring partnerki?
Musisz sobie wziąć dwie klasy wyższe sparring partnerki troszeczkę. Jedna walczyła na Grandzie chyba nawet ostatnio i miała debiut.
Ja to nie wiem, czy walczyła na Grandzie.
Miała mnie imitować na twoich sparingach, ale to chyba to.
Właśnie rozwiń proszę.
Jakie ty masz w ogóle informacje na mój temat, zauważyłam.
Ja wszystko, słuchaj, ja wszystko wiem.
Widzisz, Kamila, no właśnie zauważyłam, że wszystko wiesz.
Ja wszystko wiem. No.
Musisz mieć naprawdę dużo wolnego czasu.
Nie, po prostu wstawiasz sparingi i oznaczasz te dziewczyny.
Ja wstawiam? Ani razu nie oznaczyłam mojej sparring partnerki.
Jak to nie?
No normalnie.
No oczywiście, że tak. Taka jedna dziewczynka mała przy kości. Chyba nie wiesz, co wrzucasz.
Ani razu jej nie oznaczyłam.
A druga taka blondyneczka byłaś chyba w Piotrkowie Trybunalskim bodajże. Oznaczałaś, moja droga.
Jedną oznaczyłam, drugiej nie, ale spokojnie, ja jestem
No, widzisz, a przed chwilą mówiłaś, że żadnej nie oznaczyłaś. <laughs> No stąd wiem, no.
To Jezu, sparring partnerkę mam jedną i ani razu jej nie oznaczyłam.
No po prostu, no ale to nie ma znaczenia zupełnie.
To, że kogoś tam oznaczałam, bo byłam gdzieś na treningu, to jest w ogóle zupełnie inna jakby sytuacja.
To nie ma znaczenia.
Ale spokojnie, ja jestem świadoma tego, że ty wiesz wszystko, kretujesz, obserwujesz mnie.
Sparring to nie walka.
Jestem tego świadoma. Jesteś taką kobietą właśnie, która musi wszystko wiedzieć.
Tak.
Masz bardzo dużo wolnego czasu i po prostu wtykasz wszędzie swoje paluchy.
No nie, bardzo dużo wolnego czasu nie mam, Martusiu, wiesz. Bardzo ciężko trenuję i pracuję.
Mhm. No to dobrze, że trenujesz.
No,
To dobrze, że trenujesz. No.
więc nie mam tak dużo czasu.
Nie irytuj się tak. Nie irytuj się. Zostaw sobie tą energię na walkę.
Nie irytuję się.
Mhm. Wody się napij.
Lubię się po prostu czasem pokrzyczeć.
Wyleję ci wody, napij się.
Mamy telefon, halo, halo.
Halo, witam, witam.
Cześć, cześć.
Boxdel i do ciebie mam pytanko.
Mhm.
Słuchaj, jest taka sytuacja, że na ziemi zostajesz tylko ty i zawodniczki Fejmu. No i z którą zawodniczką Fejmu byś przedłużył nasz gatunek?
No, kurczę, ciężkie pytanie, biorąc pod uwagę, że <laughs> no, kobieta, ale no dobra.
No ja tak czuję, że wiesz.
Uznajmy, że jako, że wymagałem tego od Kamili, no to pierdolnę tutaj jakąś odpowiedź konkretną.
Esmeralda!
Nie no, z tą kobietą to raczej bym nie przedłużał gatunku. Martę znam tak jakby najlepiej. Jest to moja ziomalka. No i z nią mam chyba z wszystkich zawodniczek najlepszy kontakt, więc jebnąłbym z Martą chyba dziecioka.
A to ja...
<laughs> Dobra.
Pozdrowienia Marta, jesteś zajebista, rozpierdol tam tą galę i na razie, dzięki, cześć.
Trzymaj się, pozdro.
Стреляй, па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза, гра-та-та-та-та.